Po raz pierwszy w Biskupcu wystąpił teatr uliczny. Na przedstawienie inspirowane dziewiętnastowiecznymi cyrkami osobliwości zapraszali sami aktorzy. Kiedy już wszyscy zajęli miejsca, Biskupiecki Park Miejski zamienił się w scenę teatralną, na której pojawiły się cztery tajemnicze postacie, a każda z nich miała inną, wyjątkową historię.
To są cztery historie opowiedziane przez cztery osoby. Każda jest troszeczkę inna. W zasadzie wszystkie te historie są dość smutne, ale każda ma jakiś morał. To są historie czasami ze znanych bajek, opowiedziane troszeczkę ze, z perspektywy niekoniecznie pierwszoplanowych bohaterów. Czyli opowiadamy na przykład to, co się wydarzyło w historii Pinokia, ale z punktu widzenia jego przyjaciółki, która pracowała w cyrku wędrownym marionetek.
Z każdej z przedstawionych historii płynął inny morał, a wszyscy słuchacze, niezależnie od wieku, mogli wyciągnąć z nich naukę dla siebie.
To są jakieś takie bardzo uniwersalne prawdy życiowe, tak, że warto kochać, że w życiu jest coś ważniejszego od pieniędzy, że warto czasami się dla kogoś poświęcić. Przyjaźń jest bardzo istotna, miłość i tak naprawdę kontakty międzyludzkie.
Teatr uliczny był kolejną z wakacyjnych atrakcji przewidzianych dla dzieci i ich rodziców.
Wcześniej takiego wydarzenia w Biskupcu nie mieliśmy, nie organizowaliśmy. Wydarzenie, tak jak cały czas to promujemy, dla całych rodzin, dla małych dzieciaczków, ale też dla, myślę, że rodziców, osób dorosłych, starszych. Wyjątkowe wydarzenie, myślę, że przyciągnęło dosyć dużo osób i, i myślę, że uda nam się jeszcze w najbliższym czasie coś takiego mieszkańcom Biskupca i gościom zwiedzającym Biskupiec zaproponować.